Mam to jeszcze, nie wiem, czy coś pomoże, czy nie.
Dobra, może. Nie, to nie pomoże.
Nie? Dobra. Ale jest dużo tych rodzajów dureksów, ja pierdzielę.
No nie? Tu jeszcze są.
Masakra. Ciekawe, czym się różni z żelem Performa, prążki. Co to są prążki?
Co?
Co to są prążki?
Może ma takie wypustki tam.
To?
No.
To niezłe Kongo.
No nie? Dobra, to się
Dobra, już.
Śmieć.
Do ja jadę, ja
Wyjeba was, wyjeba was, kurwa, ta bomba! Nie, mnie wyjeba.
Git.
Ty, co jest? Co jest, kurna? Y... Grajcie sami, proszę. Kamera. Obskura. O. Ona już... Kurwa mać.
A ty, wiesz co? Zaczynasz mnie denerwować. Popatrz na siebie, ty się ostatnio rozebrałeś i ci się brzuch wylał, jak się śmiałam, to co?
A powiesz, do czego się rozbierałem?
No, żebym cię masowała, bo cię plecy bolały.
A powiesz, jak skończyło się to masowanie?
No, jak?
I co mi robiłaś? Oliwką?
Weź się zamknij.
No.
Kurwa, już dzwoni do Tuska, no. Zobacz, poskarży się, że chuj komputery są dobrze, dobrze.
Co oni tak siedzą naprzeciwko siebie, kurwa?
Zaraz kurwa, człowieku, chłopie, ja pójdę wyjaśnię, bo...
Ej, to, to gracie na tych, co są przed wami?
Nie, to są jakieś kurwa knedle.
A.
Nie, no co ty, chłopie.
Jak wy to robicie, kurwa? Jak wy to robicie? Nie, wy jesteście kurwa straszni. Pierdolę. Jak wy to kurwa robicie?
Don't be a suka, help me out. <laughs> Bro, bro. I do pieca. I do pieca. I do pieca.
Ziemiek używam jedynie widzieć na całą chatę? Nie, to nieprawda. Mam więcej.
Dzień dobry moi drodzy, wita się z wami Justyna z Pogotowia Sprzątającego. Dzisiaj chcę wam pokazać zlecenie z tamtego roku, które robiliśmy w naszym mieście. Na wstępie zaznaczam, że jest to zlecenie płatne, bo...
Populista lepiej w długich czy łysy? Nieważne jak ma Kasiutę, nie?
Też.
Kasiora się, liczy się kasiorka czy nie? Dobra, jesteś, dobra, jesteś dla hajsu ze mną czy nie?
O Jezus, patrz jaki pająk.
Ej kurwa, nie zmieniaj tematu!
Że mam tak obcisłe leginsy, że nie dochodzi mi krew do nogi i boli?
U, na udzie? Pytam. Tak, to jest możliwe, choć zwykle rzadkie. Zbyt obcisłe leginsy mogą uciskać tkanki i powodować ból lub dyskomfort, drętwienie, mrowienie, uczucie zimna. Miejscowe odciśnięcia, linie na skórze. Co możesz zrobić teraz? Zdejmij leginsy! O ty! O ty skurczybyku! Nie nabiorę się na to! Wychodzę!
Jeden.
Przy drzwiach, przy drzwiach jest.
Jest drzwi.
Dwa na jeden macie bombę. Jarek, wstawaj! Wstawaj, Jarek!
Gubiony.
Ty często chyba gubisz rzeczy, nie?
Jak... E, nie, nie często.
On gubi, sprzedaje.
Nie, Właśnie, nie.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zniżysz?
sto osiemdziesiąt?
sto pięćdziesiąt?
No nie, no aż tak to nie mogę.
Co za debil, kurwa.
Mamy nagranie przygotowane. Jakie to nagranie? Puszczajmy to nagranie, proszę bardzo. To wygra Majora.
Drodzy widzowie, zapytam teraz kibiców z Gdańska, kto wygra Majora w Budapeszcie? Freeze.
Jeju, Wersow.
Fagata.
Patecki.
Wojanek. A Natan, Natan Marcoń.
No Lechia. Lechia. No.
Rezi.
Szeliga.
Bayern Monachium.
Andziaks. Tuszol.
Więc...
Ja to wiecie, ja to w Polsce tak, bułeczki z szynką i ser. Kurwa ty! Jara się, kurwa! Ej, ej! Ty, fa fire złapał normalnie. Ty, ogień złapał. Co jest, kurwa? Ty, no pali się. Shit, kurwa. Znowu się odjebało.
Is it over or no?
Oh, nice. Just tired.
I saw it, I just started looking for extinguisher straight away.
Uh, McLaren thing.
Masz to nagrane?
Tu bardziej.
Coś tam było widać. A Sultan tak, zajebiście, it's fine.
Ale poszło mocno poszło.
That looks good.
On fire. I was like, oh god.
That looks good. It's fine. Looks fire.
Losem Janiny Bagna dowolny temat P L S, bo chyba jeszcze nie grali Pogu.
Ja już nie umiem Janiny. Daj mi kurwa święty spokój, a nie zawracasz dupę kurwa po ośmiu latach. Jeszcze mi kurwa freestylować każe. Bój się Boga, człowieku. No, ale dzięki za dychę.
Tutaj szocik jak mówił co chce.
Proszę bardzo, kurwa. Wyłączyłem tworzenie klipów i wyłączyłem kurwa woda jednego. Chuj teraz.
Obroża.
No ale ja nawet...
W tym momencie przyjechała policja. Panowie z Komendy Powiatowej Policji w Kole. Przekazujecie w ręce policji.
Dobra, wracamy.
I jedna podlizuje moje jajeczka jak pies.
Zły timing, ok? Zły timing, ok? Zły timing.
No ja pierdzielę, no! Ale pierdolnęło!
Jeszcze raz coś wam pokażę. Jak chcecie zobaczyć, to cappuccino kropka p l, logan cappuccino kropka p l. E, wypuszczam swoje ekspresy do kawy, kurwa, w kształcie cappuccino i z chuja będzie lecieć kawa, kurwa, z kciuka mleko. Będzie w pizdę dobrze.
Tak się robi i do pieca. Tak się viraluje, tak się viraluje. Witam serdecznie. Make six seven great again, widzowie. W końcu dotarło do Polski. Z Polski aż po Stany, tak jak six seven mango musztarda. Właśnie tak. Skibidibidibidi Sigma Riz. Wiecie, o co chodzi, kurwa, depieszone, nie? Witam, witam, witam. Oh. Tuk, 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 tuk. Szakur. Tuk, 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 tuk. Szakur. Ballerina cappuccina. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka. Ciężko to przepalić. Mi już nic nie zostało, nie?
Co za korek, on się rozpada, a nie kurwa.
Mozaik, dziesięć złotych. Medi, a tak tylko zapytam, a skąd ty wiesz, że nie ma siusiaka?
Chyba widać, nie?
Nie rób tak, proszę, nie rób tak! Błagam, nie, udowadniaj.
Czemu z wami jest bagieta? To nie jest bagieta.
To jest bagieta z, z tego.
Bagieta wersja amerykańska.
Zdechnie w swojej grze, to zdycha każdy. Jak ktoś podniesie item w swojej grze, to jakiś losowy item dostaje jego ziomek w całkowicie innej grze, a nie ty. Więc w sumie, czy przejdziecie te gierki, zależy w pełni od twoich kamratów, którzy siedzą z tobą na D C.
Ej, dobra! Ej, dajcie prawa do tego! Ej, dajcie prawa do tego, proszę was! Motaj to! Nie wiem, przechuję dla mnie.
Dobra, piszę do Spartiatixa.
Ej, napisz, żeby to zajechał.
I popychają głupoty. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy, więc fajnie to pokazać.
Chyba, że ma do niego kontakt.
No i Spartiatixy, módlcie się też teraz, aby Bandura nie zrobił tego samego.
To chyba ma. <laughs>
Ja nie wiem, ja nie wiem, co tu się odpierdala, nie?
Balonów nie macie.
Dobra, ja zaraz clearuję tutaj blisko.
Albo... No kurwa, wyszedł gale.
Nie mam blisko.
Wyjebie ten telefon, no zerknąłem na telefon.
Tak, Tak.
Co się dzieje?
Randkę. Poszliśmy, no ogólnie na spacer poszliśmy, chodziliśmy sobie po różnych, byliśmy w Szototo. Pamiętam, że byliśmy w Szototo, bo wciągaliśmy wódkę nosem wtedy.
To nie zła tygrysica. Wódeczka nosem wciągana. Ładnie zajebała.
Lepsze orgazmy, jak masz obrzezanego fiutka?
No tak.
A ty masz stuleję chyba, nie?
E, tajemnica się wywiązała. Miałem stulejkę, byłem mały, pan doktor mi naciągnął siusiaka, ściągnął mi, mi, mi stulejkę i okazało się w tym wszystkim, że musiałem moczyć wodą i moczyłem, więc teoretycznie nie mam stulejki. Ej, kurwa, opieram skórę w takim razie, będę dymał jak zły?
Lipa.
Gala już na blisko jest. Smoka dał jedynkę. Lipa.
Mogę ci flashować za plecy jakby coś.
Ja gram za B S A. Ja
Tak na podpuchę, żeby wyszedł, nie?
O, zobaczcie, jedyna osoba z moich wszystkich znajomych na Steamie, która ma grę z Koreankami. Zobaczcie kto. Paweł Delord Szabla, nikt, nikt inny. Jedna osoba. Kobieciarz.
Dorotka, nie mogę jej zawodzić. Ona mnie uczy angielskiego, codziennie mam z nią z rana rozmowę, aż dzień jest lepszy. Mówię wam, super kobieta, super jest. Blondyneczka. Ja do niej dzisiaj rano, tak, przepraszam pani Dorotko, bo nigdy, bo mam taki dylemat. Wie pani, jak jest po angielsku polski banan? A ona, wiem. Ja mówię, to jak? A ona, Polish banana, ja <laughs> niech se sama pani poliże. Tak kurwa. A po chwili mówię, co ja pierdolnąłem. Aż głupio mi było. Ale śmiała się na szczęście. Wiedziała, że to żart. Ale miałem przez chwilę takie kurwa, chyba to nie jest kurwa to miejsce na takie żarty. Przez chwilę miałem taką refleksję, że aż było mi kurwa wstyd za siebie. Ale to jak już jak jest mi wstyd za siebie, to znaczy, że jeszcze nie ma tragedii.
Odpaliłem W później.
Ściana leci szybka.
Smoke na drzwi.
A dworu nie ma nic, dworu.
Sorry.
Ja nie wiem, kurwa, jak to jest, panowie. Mnie to tak wkurwa, jak ja coś mówię i Pewor ginie, a nagle pa ja mówię, że zajmujemy hangar, a Paweł już jest kurwa na Feniksie. No rozumiem, kurwa, Ale Co ty powiedziałeś?
Ja powiedziałem od początku, tego, no. Że jadę za czerwoną.
No mówię kola.
Ale nie powiedziałeś, mogłeś powiedzieć, nie biegnij za czerwoną.
nie, no, tak, No, za czerwoną mogłeś ty pójść, ale nie do Feniksa.
Na początku rundy na freestyle powiedziałem, że mam...
Dajmy przerwę taktyczną, bo może się uspokoić. Nie, już za późno.
pauza, pauza, pauza,
nie, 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 nie mamy.
Seleki weź może
Wjeżdżam na blok, na blok. Szyby lecą z okien tak co noc, co noc. Stawiam furę bokiem, znowu start i stop. Obroty zawsze wysokie w trybie sport. Masory chrom, droższy niż dom. Wjeżdżam na blok, na blok.